Naszym gościem jest pan prezydent Olsztyna Robert Szewczyk. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, z jakimi oczekiwaniami pan przyjeżdża na ten kongres?
O, historia tego kongresu w Mikołajkach już kilkuletnia jest bardzo ciekawa i cieszę się, że on się rozwija, bo to jedno z największych, a może już największe spotkanie samorządowców z sektorem firm, które działają w sferze samorządowym, ale przede wszystkim też z, z, z przedstawicielami rządu, z przedstawicielami tej warszawskiej władzy warszawskiej, która ma wielki wpływ na to, co się dzieje w samorządach. To jest moment, żeby wziąć udział w panelach, w debatach, w rozmowach i spotkaniach, ale też, żeby osobiście porozmawiać o, o tym, co jest dla nas, dla samorządowców, dla naszych mieszkańców najważniejsze. Ja mam taką osobistą historię, bo tych kilka lat temu jeszcze <clears throat> jako pracownik samorządu województwa, dyrektor departamentu, zaczynaliśmy i zakładaliśmy ten kongres właśnie tu, w naszym regionie, w Mikołajkach. Tutaj, ponieważ tylko tutaj jest obiekt, który spełnia oczekiwania organizatorów. I no, mam z tym swój, swój udział, więc bardzo się cieszę, że ta inicjatywa się świetnie rozwija.
Panie prezydencie, mówi pan o spotkaniach kuluarowych, domyślam się, ale czy takie spotkania pomagają ewentualnie później no, w załatwianiu dla miasta ważnych spraw?
O, zdecydowanie tak. To, to zawsze jest bardzo ważne, żeby móc przedstawić osobiście swoje opinie, swoje, swoje zdanie, porozmawiać o tym, co się może wydarzyć. Nie wszystko zawsze może być publicznie, od razu deklarowane i, i omawiane, ale jesteśmy w stanie lepiej się przygotowywać. To ma znaczenie.
Przed wejściem do tego hotelu, gdy podjechałem tutaj, dostrzegłem demonstrację, która dotyczy niestety Olsztyna. Jest to demonstracja mieszkańców gminy Purda. Co by pan im powiedział?
Ja jestem bardzo otwarty dla mieszkańców Starego Olsztyna, bo na tym, na, na nich bardzo mi zależy i bardzo też w czasie konsultacji społecznych bardzo dużo o tym mówimy, że nam zależy na mieszkańcach Starego Olsztyna, żeby byli pełnoprawnymi mieszkańcami naszego miasta, żeby mogli korzystać ze wszystkich przywilejów. I plany rozwojowe tego obszaru, o którym mówimy po zmianie granic, proponowane przez Olsztyn, są zdecydowanie bardziej korzystniejsze niż te, które zakładają ze strony gminy Purda, która przygotowała taki plan zagospodarowania przestrzennego, budowę przemysłu, budowę hal magazynowych, budowę bloków dookoła wsi Stary Olsztyn, co zupełnie zniszczy ten teren. Olsztyn ma inne podejście, my upatrujemy tam rozwoju usług społecznych, budownictwa, które Olsztyńskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, ale także zachowanie terenów zielonych, charakteru tego miejsca, budowę komunikacji, transportu publicznego. No i najważniejsze, jeżeli się właściwie jest olsztynianinem i mieszka się praktycznie w Olsztynie, to Trzeba, to, to warto mieć te same przywileje, te same możliwości, co mieszkańcy Olsztyna, począwszy od darmowego transportu dla dzieci i młodzieży, poprzez dostęp do, do naszych instytucji kultury, do, do naszych instytucji sportowych i tak dalej.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję w takim układzie za, za naszą krótką rozmowę. Życzę owocnych obrad.
Dziękuję bardzo, dziękuję za spotkanie. Myślę, że jeszcze nie raz tutaj będziemy mieli okazję porozmawiać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.